Siemandero wszystkim, z tej strony Długi. Witam Was na moim kanale Anatomia Broni Palnej. Chciałbym Was przywitać na nowej serii odcinków nazywającej się Przemyślenia Młodego Rusznikarza. Będzie tutaj trochę innych rzeczy niż w poprzednich seriach. Dalej tematyka bronioznawczo-strzelecka, ale troszeczkę pod innym kątem. Zaczniemy w dzisiejszym odcinku od przeglądu literatury właśnie bronioznawczo-strzeleckiej. Chciałem się z Wami tym podzielić z tego względu, że zacząłem sobie kompletować swoją biblioteczkę właśnie z taką tematyką i uważam, że mam kilka fajnych pozycji, które może Was też zainteresują. Jeżeli Wy macie też jakieś, które uważacie za ciekawe, to napiszcie w komentarzu, na pewno sprawdzę. Spisy treści tych książek macie w opisie. Będziecie mieli pozycję, tytuł jej i link do zdjęcia właśnie spisu treści. Jak Was zainteresuje, to śmiało szukajcie. Zaczniemy od pierwszej książki. Dlatego zdecydowałem się na pokazanie jako pierwszej, ponieważ to jest taka swoista Biblia strzelców i bronioznawców. To jest książka Aleksandra Żuka, Rewolwery i pistolety, encyklopedia współczesnej krótkiej broni palnej. Jest tutaj cały przekrój od rozwoju krótkiej broni palnej, tam od pistoletu kołowego i rewolweru kapiszonowego do współczesnych konstrukcji. Fajnie jest też tu pokazane funkcjonowanie współczesnej broni krótkiej, czyli taka jej podstawy jej mechaniki, które może nie są napisane jakoś super szczegółowo, ale wystarczą do złapania takich podstawowej wiedzy na temat właśnie tego, jak to działa i z czym to się je. Jest też tutaj zrobiony przekrój współczesnej broni krótkiej, alfabetycznie względem państwa powstania tej broni i jeden mały rozdział, podrozdział w sumie na temat polskiej broni krótkiej 1918-2021. Książka fajna z tego względu, że jest dużo specjalistycznych, takich może specjalistycznych, no dużo szczegółowych rycin i rysunków właśnie tej broni i czasami można znaleźć sporo fajnych szczegółów, zobaczyć, czym się różniły od siebie poszczególne elementy. Można na przykład sobie porównać broń z jakiegoś państwa i kopię broni, tejże broni z jakiegoś innego państwa, zobaczyć, czym one się mogły różnić, jak tam wyglądały te zapożyczenia konstrukcyjne, o tak to powiem. Także jak najbardziej warto zakupić tą książkę, fajnie jest gdzieś ją znaleźć i polecam jak najbardziej. Drugą książką jest dopełnienie tej pierwszej, czyli Aleksander Żuk również, Karabiny, karabinki i pistolety maszynowe, Encyklopedia drugiej broni wojskowej XX wieku.
Tak samo jak tamta książka, kompleksowe podejście do broni długiej tym razem. Również jest przekrój całości karabinków poprzez państwa. Tutaj również te karabinki są podzielone na powtarzalne, samopowtarzalne, maszynowe, automatyczne naboje pośrednie. Jest też trochę o nabojach scalonych, łukach i ładownicach oraz bagnetach. Książka, tak jak tamta, ze naprawdę szczegółowymi rysunkami. Fajna książka bardzo, tylko że bardzo ciężko jest ją teraz dorwać, ponieważ nie ma już, jej nakład się wyczerpał i w sklepach już jej się nie kupi. Przynajmniej na razie. Mam nadzieję, że Bellona coś z tym zrobi. Można jej szukać gdzieś na rynku wtórnym, choć jest to bardzo ciężkie, ale jak chcecie, to możecie spróbować. Bardzo polecam tą książkę. Fajnie mieć rewolwery i pistolety i karabiny i karabinki i wtedy mamy taką jakby serię pana Żuka na temat broni zamkniętą. Tutaj ciekawą sprawą jest właśnie wcześniej wspomniany Żuk, tylko że w wersji rosyjskiej, w wersji oryginalnej. Fajna pozycja dla ludzi, którzy kolekcjonują właśnie taką literaturę. Trochę innych rycin, trochę więcej opisów. Książka niestety napisana po rosyjsku, więc jeżeli nie znacie bukw, to możecie mieć problem. Ale generalnie jak będziecie mieli opcję gdzieś ją złapać, to też warto ją kupić, ponieważ tak jak mówię, no, jest to klasyk. Fajnie też jest go posiadać w swoim zbiorze. Następna książka to książka pod tytułem Mechanicy i styliści. Historia powstawania i ewolucji rewolweru i pistoletu. Jest ona bardzo interesująca, ponieważ autor opisał tutaj właśnie historię różnych ciekawych patentów. Jest tu dużo opisów i relacji, jak to wszystko się formowało, jak powstawały różne firmy zajmujące się produkcją broni, jak one upadały, czy też ze sobą się łączyły. Jest dużo ciekawych rzeczy, patentów, które ktoś kiedyś zrobił, niekoniecznie one działały, czasami nie działały, albo były po prostu niebezpieczne i nie weszły do masowej produkcji. Fajnie jest też tu pokazane, jak te ograniczenia patentowe skutkowały tym, że ci konstruktorzy naprawdę kombinowali, żeby zrobić coś swojego. Jest tu opisana taka jakby historia właśnie kombinowania przy tej broni, jak ludzie, obchodząc różne rzeczy czyjeś, dochodzili do różnych swoich tam wynalazków. Także jak najbardziej polecam do swojej biblioteczki, jeżeli będziecie mieli opcję, żeby gdzieś tam ją znaleźć i kupić, to na pewno nie pożałujecie. Następna pozycja to broń strzelecka wojsk polskich w latach 1717-1945. Tutaj już mamy do czynienia z książką taką bardziej naukowo-specjalistyczną. Fajną rzeczą jest to, że autor naprawdę skupił się na bardzo szczegółowych informacjach.
Na danych taktyczno-technicznych mamy tutaj charakterystykę broni wraz z długością broni, długością lufy, długością broni z bagnetem, rodzajem lufy, kalibrem lufy, kalibrem kuli, luzem między kulą i lufą, masą prochu, masą podsypki oraz odległością skutecznego strzału. Naprawdę powiem Wam, że trzeba było przekopać bardzo dużą masę dokumentów, żeby to wszystko zawrzeć tutaj w jednym opracowaniu. Są też tu opisane różne instrukcje na temat strzelań, także książka naprawdę bardzo szczegółowa. Całość tych opisów jest dopełniona na samym końcu różnymi rysunkami, takimi półtechnicznymi z wymiarami elementów broni oraz opisami niektórych części. No i też kilka ciekawych zdjęć właśnie różnych tam karabinów skałkowych, kulolejek czy tam innych oporządzeń. Fajna książka typowo naukowa. Jeżeli będziemy kiedyś mieli opcję pisania jakichś tam prac różnych ciekawych dotyczących broni, to na pewno wartościowa bibliografia, żeby z niej skorzystać. Także również polecam. Teraz przejdziemy do literatury amerykańskiej. Mamy tutaj książkę dla fanatyków konstrukcji M16, czyli AR-a. Książka The Black Rifle i The Black Rifle 2. Kompletne kompendium, jeżeli chodzi o właśnie tematykę karabinków aerowych. Tu jest opisane praktycznie wszystko. Powiem Wam, że naprawdę gość zrobił kawał dobrej roboty. Historia, prototypy, modyfikacje, ewolucja, problemy, rozwiązywanie tych problemów, różne wymiany części, co się udawało, co się nie udawało. Naprawdę, jeżeli ktoś interesuje się tą konstrukcją, to chyba lepszej pozycji, bardziej kompleksowo opisanej nie znajdzie. Jedyny lekki minus jest taki, że książka jest napisana w języku angielskim, także dla tych, co niekoniecznie znają angielski, ewentualnie mają braki w takim słownictwie specjalistycznym, to może być lekki problem, ale dla chcącego nic trudnego, więc na pewno mając otwarty tam jakiś translator w internecie, można spokojnie sobie z tym poradzić. Tej książki jeszcze nie przeczytałem, przyznam się szczerze, i jest ona tam gdzieś dalej w mojej kolejce do czytania, ponieważ jeszcze nie mam AR-a, ale jak go będę miał, to na pewno do niej zajrzę. Dziękuję Radkowi za pożyczenie tej książki. Także wiesz, jak jest, Radku, przyjdzie na nią czas. Ogólnie też polecam. Fajne pozycje. Jeżeli ktoś chce się doedukować na temat właśnie platformy AR, to na pewno nie pożałuje. Kolejną pozycją jest praktyczny poradnik Balistyka dla snajperów. Balistyka dla snajperów, o, tutaj pokażę okładkę. Balistyka dla snajperów jest fajna z tego względu, że jeżeli mamy zamiar strzelać tam jakiś long range, to Jest to taki fajny wstęp właśnie do strzelectwa długodystansowego, dalekodystansowego. Jak jeszcze nie mamy kupionego sprzętu i nie wiemy dokładnie, na czym chcemy strzelać, co też chcemy strzelać, to są opisane miary kątowe, czy to MOA, czy milsy, rodzaje celowników optycznych, tam krzyże i siatki, pierwszy, drugi plan, więc fajne do tego, żebyśmy zobaczyli, jaki mamy wybór i co możemy kupić sobie do właśnie naszej konkurencji. Jest też opisu trochę balistyki zewnętrznej, wewnętrznej i końcowej oraz tam jakieś nastawy celowników, czyli tam poprawki, ocena odległości, różne mierzenie. Warto przejrzeć książkę, jak niekoniecznie jesteśmy zaawansowani już w tej tematyce. Fajnie ją zobaczyć, pożyczyć, ewentualnie kupić, jak kto woli. Kolejna książka. Jest to Wszystko o broni myśliwskiej. Tą książkę lubię z tego względu, że i typowy laik, jeżeli chodzi o broń myśliwską, może coś tu znaleźć dla siebie i poznać takie podstawy właśnie broni tam typowo myśliwskiej, czy jakiejś tam kombinowanej i tak dalej. I jest ona też fajna dla ludzi, którzy już siedzą trochę w tej tematyce właśnie broni myśliwskiej, ale chcą się doedukować. Mamy tutaj opisy różnych dziwnych kalibrów, o których na pewno <laughs> nigdy nie słyszeliście. Słyszeliście o takim kalibrze jak na przykład 300 Sherwood? No właśnie. Jest tu też opisana klasyfikacja współczesnej broni myśliwskiej na sztucery, strzelby i broń kombinowaną. Jest trochę balistyki, jest tam podrozdział, jak tą broń pielęgnować oraz opisy amunicji i tam celowników. Fajna, fajna dla ludzi właśnie tak jak powiedziałem, jak ktoś nie ma pojęcia o broni myśliwskiej, a wie, że kiedyś będzie potrzebował informacji na ten temat, to fajnie też ją mieć u siebie w zbiorach, żeby później móc do niej sięgnąć. Kolejną książką, którą zostawiłem sobie na sam koniec, to jest książka taka najmniej naukowo, precyzyjno-specjalistyczna z tych wszystkich, które tutaj Wam pokazywałem. To jest książka o nazwie Najskuteczniejsza broń ręczna. Książka jest fajna z tego względu, że może zaciekawić ludzi, którzy niekoniecznie są obeznani właśnie z tematem bronioznawczo-strzeleckim. Dużo obrazków, niektóre fajne, chwytliwe opisy. Także wydaje mi się, że jeżeli chcemy kogoś zachęcić właśnie jakąś literaturą do właśnie strzelectwa, to ta książka do tego się nadaje idealnie. Można ją pokazać jakiemuś, nie wiem, młodszemu kuzynowi, jak gdzieś do nas ktoś wpadnie, powiedzieć, że masz, przejrzyj sobie ją, jak Ci się spodoba, to wujek Cię weźmie na strzelnicę i pokaże Ci, jak się strzela z prawdziwej giwery, nie? Jest tutaj też na końcu fajny słowniczek, gdzie jest opis takich podstawowych pojęć strzeleckich.
Więc tak jak mówię, dla takiego laika na pewno fajna pozycja, żeby się wdrożyć w ogóle w to wszystko. Także również polecam mieć coś mniej specjalistycznego u siebie, żeby właśnie móc dać komuś na różnym poziomie wtajemniczenia w całe te strzelectwo. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tematykę typowo bronioznawczo-strzelecką. Chciałem Wam pokazać jeszcze mój jeden taki mały zbiór bardziej książek historycznych ze względu na podjęcie studiów na moim kierunku na rzeczoznawstwie uzbrojenia. Zacząłem kompletować również książki do pisania mojej pracy dyplomowej. I pierwszą książką, którą zakupiłem, to książka Podziemne Zbrojownie Polskie 1939-1945. Jeżeli ktoś się interesuje historią, a tym bardziej historią właśnie połączoną z uzbrojeniem, to książka naprawdę fajna. No na mnie ona zrobiła bardzo duże wrażenie z tego względu, że jest tutaj opis praktycznie wytwórstwa wszystkiego związanego z bronią w czasach konspiracji. Mamy tutaj materiały wybuchowe, broń strzelecką i broń pancerną. Broń strzelecka to opis od produkcji stenów, kończąc na różnych innych mniejszych PM-ach, takich jak na przykład pistolet Bechowiec, który strzelał z zamkniętego zamka, co wtedy było po prostu ponadczasowe jak na tam ten okres. Tym bardziej, jeżeli chodzi o konspiracyjną produkcję. Nie? Możemy tu się też dowiedzieć o mobilnych rusznikarniach, gdzie na terenach świętokrzyskich potrafili nawet na tych wozach spawać po prostu części do różnych pistoletów. Także książka ta jest bardzo fajna, polecam do zajrzenia, jeżeli kogoś to interesuje. Dopełnieniem tej książki jest produkcja uzbrojenia w polskim ruchu oporu, też Kazimierza Satory. Ona jest prawie taka sama jak ta, jest tu troszeczkę innych tematów poruszonych, także jeżeli ktoś będzie chciał, to polecam zakupić również tą pozycję. Kolejną rzeczą, to już nie jest może stricte strzelecka ani bronioznawcza, Polska gwara konspiracyjno-partyzancka lat 39-45. Fajna z tego względu, że jest tu dużo ciekawych słówek, których już się niestety nie używa, a może byłyby to ciekawe określenia. Proszę bardzo. Karabin z tłumikiem, bez szumka. Futerał do rewolweru, bombonierka. Karabin półautomatyczny produkcji radzieckiej, młotek. Obrezanka, inaczej obrzyn. Zobaczcie, jak oni się musieli nakombinować, żeby konspirować wszystkie swoje rozmowy w miejscach publicznych, żeby ktoś się nie szczaił, że oni tam mają gdzieś giwerę przy sobie, nie? Także powiem Wam, że no jest tutaj kilka fajnych określeń. Jak znajdziecie tą książkę, to warto do niej zajrzeć. Ja ją tam kupiłem na Allegro chyba za 5 zł. Także fajnie do niej zajrzeć. Jak ciekawie porozumiewali się gwarą, może bardziej jak grypsowali między sobą chłopaki w konspiracji. Ostatnia książka, którą chciałbym Wam pokazać, to jest Fabryka Broni w Radomiu.
Jeżeli kogoś interesuje, jak powstawała broń w Polsce, jeżeli chodzi właśnie o różne zakłady, no to tutaj mamy historię fabryki broni, jak to się działo od początku jej powstania do teraz, co produkowaliśmy, sporo prototypów, które nie weszły do produkcji masowej. No, fajny opis historyczny ogólnie fabryki broni w Radomiu. Książka chyba nie do kupienia w sklepach, z tego co wiem, to ją wydała Fabryka Broni i tam ją rozdawali na jakieś okoliczności, ale jeżeli nie udałoby się Wam znaleźć tej książki jako tej książki samej, to u nich na stronie Fabryki Broni Radom, bodajże w zakładce Historia, jest taki opis internetowy, gdzie w sumie ta książka jest cała streszczona, więc po prostu jak ktoś chciałby do tego zajrzeć, to może zobaczyć tam u nich na stronie internetowej. No i co? To by było na tyle. To była ostatnia książka. Tak jak mówiłem, spisy treści tych książek macie w opisie. Jak Was zainteresuje, to śmiało szukajcie. Jak zrobię porządek na swoim dysku, to postaram się zrobić kolejny odcinek na temat właśnie też literatury strzelecko-bronioznawczej, ale właśnie zobaczę, co mam tam w PDF-ach ciekawego. Więc jeżeli coś też macie ciekawego, to piszcie w komentarzach, chętnie obczaję, co tam podsyłacie. No i co? Zachęcam jak najbardziej do tworzenia swojej biblioteczki, do szukania takich książek, ponieważ można często dowiedzieć się bardzo ciekawych rzeczy, a nikt nie jest alfą i omegą i zawsze człowiek będzie się uczył, więc jeżeli macie taką możliwość i finanse, to szukajcie sobie właśnie tych pozycji. Niektóre są drogie, niektóre da się kupić tanio. No i co? Jeżeli podobał się Wam filmik w nowej serii Przemyślenia Młodego Rusznikarza, to łapka w górę, zasubskrybujcie kanał, podajcie go dalej. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano!